Jest środa, 25 czerwca, minęła godzina 22. Zapraszam do Studia Lotto. Dobry wieczór, Mateusz Kaczmarek, pora na spotkanie z grami Lotto. Zacznę od super wiadomości. Dziś wystartowała Loteriada i to specjalna jubileuszowa edycja na 70-lecie totalizatora sportowego. Codziennie do wygrania jest aż 70 nagród i to aż przez 70 dni. W puli są m.in. samochody, gotówka i nagrody rzeczowe. Żeby wziąć udział w loteriadzie, wystarczy kupić dowolne produkty Lotto za minimum 7 zł i zarejestrować kod na stronie loteriada.pl. Na tej stronie znajdą też Państwo wszystkie informacje na temat tegorocznej jubileuszowej loteriady. A teraz przejdźmy do gier. W jutrzejszym losowaniu Państwa ulubionej gry Lotto do wygrania będzie nawet 7 milionów złotych. Z kolei w Lotto Plus do zdobycia będzie milion złotych. Taką wygraną odnotowaliśmy po wczorajszym losowaniu w Ostrowcu Świętokrzyskim. Serdecznie gratuluję zwycięzcy. Zawsze warto zagrać w Multi Multi, a do piątku warto w tej grze typować 6 liczb, bo wygrane uzyskane z takich zakładów są teraz aż o 50% większe. Dzięki temu mogą Państwo wygrać nawet 64,5 tysiąca złotych. Zapraszam na Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. A wylosowane zostały następujące liczby: 30, 49, 17, 25, 5 1, 47, 68, 28, 14, 43, 21, 59, 80, 23, 46, 73, 39, 3, 35. Liczba 35 jest plusem. 2 złote znalezione na przykład na dnie kieszeni można przeznaczyć na grę w Mini Lotto. Wygrane padają najczęściej i mogą być warte nawet 500 tysięcy złotych. Zapraszam na losowanie 5 liczb w Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule, komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 5 liczb. 34, 4, 41, 8, 14. 2 złote mogą też Państwo przeznaczyć na grę w kaskadę. Tu zdobyć można 250 tysięcy złotych i nie trzeba typować liczb, bo kupuje się losy. A jeden taki los to aż dwie szanse na wygraną. Zapraszam na kaskadę. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule, bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. 14, 19, 7, 10, 5, 6, 13, 3, 21, 17, 11, 1. Kolejna okazja na wielkie wygrane w Eurojackpot będzie przed Państwem w piątek. Tym razem zagramy o 100 milionów złotych. W tej grze typuje się 5 liczb z 50 i 2 liczby z 12, a jeśli ktoś z Państwa ma chęć wytypować więcej liczb, to można w Eurojackpot zagrać systemem. Więcej informacji na lotto.pl. W Ekstrapensji codziennie czeka na Państwa pensja warta 5 tysięcy złotych, 15, 20 tysięcy, a nawet 50 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 4, 11, 19, 5, 12. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapensji jest 3. Wystarczy złotówka dopłacona do zakładu ekstrapensji, by grać o 100 tysięcy złotych premii w ekstrapremii. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4. Kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 30, 3, 22, 14, 8. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapremii jest 3. W studiu Lotto to wszystko. Zapraszam Państwa na jutrzejsze wieczorne losowania, które również poprowadzę. Losowania będzie można obejrzeć na antenie TVP3 oraz online na lotto.pl i na profilach Lotto w mediach społecznościowych. Na wspomnianej stronie lotto.pl mogą Państwo znaleźć wyniki losowań oraz informacje o wygranych, a także zagrać w gry Lotto lub w gierki, czyli internetowe loterie pieniężne. Zapraszam do świata gier Lotto i do zajrzenia na stronę loteriada.pl. Przed nami wspaniałe lato z Loteriadą. Udanego wieczoru.
Rodacy znów rzucili się do loteriady. Nic dziwnego, na 70-lecie totalizatora 70 dni wygrywania. Zakochani czasu nie liczą, ale zegarek się przyda. Smartfon też. W końcu to czasy social mediów. Bony wakacyjne. Żeby nie było, że Polaka gdzieś nie było. Niezły aparat. Gotówka. Lepiej mieć niż nie mieć. I 7 aut na podróże małe i duże. Dołącz do loteriady.